Hej, hej, witajcie ponownie na kanale Co jest Grane. Będzie to czwarty odcinek z serii Co będzie grane, czyli serii, w której opowiem wam o tym, co planuję robić na kanale w kolejnych dwóch, dwóch i pół tygodnia. Tym razem będę opowiadał wam o początku stycznia roku 2025, a ten film planuję opublikować w Sylwestra roku 2024, a w związku z tym chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku. Mam nadzieję, że również pod względem gamingowym będzie to rok bardzo udany. Miejmy nadzieję, że bardziej udany niż rok, który właśnie się kończy. A ten rok chyba nie był taki zły, także jeśli okazałoby się to prawdą, to chyba wszyscy będziemy całkiem zadowoleni. Jeśli chodzi o kanał, to w wielkim skrócie zmieni się tutaj niewiele w stosunku do końcówki grudnia. Będą raczej się przewijały te same produkcje, natomiast zmienią się chyba troszkę proporcje, także o tym wszystkim opowiem wam już za sekundkę, także pamiętajcie o YouTube'owych rzeczach i zapraszam was już na dalszą część materiału. Jeśli chodzi o kontynuację, to pierwszą rzeczą, o jakiej chciałem wspomnieć, jest oczywiście Path of Exile 2, a właściwie beta tej gry, która to zdecydowanie dominowała na kanale w grudniu. W styczniu może tej dominacji już aż takiej nie będzie, ale zdecydowanie planuję robić streamy z Path of Exile 2 często, być może codziennie. Gram mnichem, jestem w endgame'ie, w momencie kiedy to nagrywam, a jest to parę dni przed końcem roku, jestem w misji, która każe nam zrobić 10 mapek czwartego poziomu, jestem mniej więcej w jej połowie, także mam nadzieję, że uda mi się jeszcze troszkę posunąć to do przodu do końca miesiąca, no ale również w styczniu przyszłego roku mam nadzieję, że ten progres w dalszym ciągu będę w stanie robić. Gra mi się obecnie całkiem przyjemnie, udało mi się parę całkiem fajnych craftingów, także nasz mnich daje radę póki co i mam nadzieję, że przez te kolejne kilka tygodni dalej będzie dawał radę. Natomiast gdybyśmy trafili gdzieś na ścianę, to być może potestuję trochę innych postaci. Grałem już troszkę wiedźmą, grałem już troszkę najemnikiem. Chciałbym też jeszcze zagrać co najmniej wojownikiem. No i może jak zostaniemy zmuszeni, to przeskoczę w jedną z tych postaci i zobaczymy, jak gra się z perspektywy innego bohatera. Natomiast naprawdę liczę na to, że będziemy w stanie ten endgame w dalszym ciągu mnichem eksplorować. Tak jak już być może wspomniałem w jednym z pierwszych zdań a propos Path of Exile 2, tych streamów już nie będzie aż tak dużo. Nie będzie raczej sytuacji, kiedy będę robił po 2-3 streamy dziennie z Path of Exile, a to się zdarzało w drugiej połowie grudnia, ale w dalszym ciągu myślę, że jeden stream dziennie to będzie taki mój target, także powinno tego kontentu być w dalszym ciągu sporo i powinniśmy być w stanie, mam nadzieję, w tej pierwszej połowie stycznia zrobić całkiem spory progres.
Drugą rzeczą, o której chciałem wspomnieć, jest Dave the Diver, gdzie udało mi się zrobić odrobinę progresu. Głównie zadowolony jestem z tego, że wreszcie zdjąłem klątwę węgorza. Udało mi się przeskoczyć jeden z questów z tym związany, który bardzo mnie denerwował. No i też mamy parę nowych upgrade'ów, mamy nowy kombinezon, możemy wreszcie w spokoju nurkować w głębinach, w zimnych głębinach oceanicznych, czy tam tej naszej niebieskiej dziury morskiej. No i cóż, zobaczymy, gdzie nas ta historia doprowadzi, ale myślę w dalszym ciągu, że z Dave'a chciałbym streamować sporo. W dalszym ciągu też uważam, że slot taki bardziej poranny, do porannej kawki, na rozbudzenie się, na taki powolny start dnia to jest całkiem sympatyczna rzecz. Także zapraszam na więcej Dave'a w styczniu 2025. No i cóż, wydaje mi się, że nie wiem, czy uda nam się tą gierkę skończyć, ale jeśli coś uda mi się skończyć w pierwszej połowie stycznia przyszłego roku, to będzie to właśnie Dave. Także planuję, że będziemy grali w niego całkiem sporo. No i kto wie, nie wiem do końca, ile tej gry nam tam zostało, ale wydaje mi się, że jesteśmy już za półmetkiem, także kto wie, może uda się historię Dave'a doprowadzić do końca. Dobra, przejdźmy teraz do Factorio, czyli gry, której na kanale było niewiele w drugiej połowie grudnia, jeśli w ogóle. Ten filmik nagrywam kilka dni przed końcem roku, o czym już mówiłem, i do tej pory nie udało mi się zrobić żadnego streama z Factorio, to znaczy nie udało mi się, po prostu kanał był bardzo zdominowany przez Path of Exile 2. Mam nadzieję, że jakiś streamek jeszcze w grudniu wejdzie, natomiast od stycznia na pewno chciałbym wrócić do Factorio w bardziej istotnym wymiarze czasowym. W związku z tym, że nic z Factorio się nie działo, to ciągle jesteśmy w tej samej sytuacji co ostatnio. Sprowadzamy naukę z kosmosu, robimy dalsze badania, natomiast w tym momencie moim głównym celem jest dostarczenie do naszej bazy większej ilości surowych zasobów. Także mam nadzieję, że kolejne odcinki spędzimy na skutecznym odbijaniu z rąk obcych kolejnych złóż miedzi i żelaza, no i na transportowaniu tych surowców w surowej albo już przetopionej postaci zobaczymy na naszego basa, do naszej głównej linii produkcyjnej, gdyż nasze potrzeby ciągle rosną, cały czas produkujemy nowe rzeczy, no i w naturalny sposób to zużycie tych podstawowych zasobów rośnie. Także mam nadzieję, że ten problem z niedoborem narastającym powoli niedoborem tych podstawowych surowców uda nam się rozwiązać. W związku z tym powiedziałbym, że to będzie troszkę taki powrót do podstaw, ale do takich już dosyć late game'owych podstaw, gdzie będziemy dużo rzeczy robić w sposób automatyczny przy użyciu dronów. No i też myślę, że te nowo odbite złoża mogą być na tyle daleko od bazy, że wreszcie przeproszę się z pociągami. Także ci, którzy chcieli zobaczyć pociągi, myślę, że w pierwszej połowie stycznia wreszcie się tego doczekają. No i ostatnia rzecz, o której chciałem wspomnieć, jeśli chodzi o kontynuacji, to oczywiście Stalker 2. W przypadku Stalkera bardzo podobna historia jak z Factorio, czyli nie odbył się żaden stream do momentu, kiedy to nagrywam, ale ciągle mam nadzieję, że przynajmniej raz uda mi się w drugiej połowie grudnia coś postreamować, natomiast od stycznia powinno być Stalkera na kanale więcej. W dalszym ciągu grało mi się bardzo fajnie ostatnimi czasy, większość problemów technicznych były już rozwiązane, więc grało się naprawdę przyjemnie, a do tego ostatnio słyszałem, że do Stalkera trafił kolejny patch, który podobno zmienia sporo, jeśli chodzi o system A-Life, który miał powodować, że życie w zonie dzieje się też niezależnie od tego, gdzie jest nasza postać i dzięki temu możemy czasami trafić na jakieś losowe zdarzenie, na jakiś atak mutantów, na jakiś oddział albo na starcie dwóch oddziałów, dwóch różnych frakcji itp. itd. Do tej pory działało to średnio, czasami powodowało, że ktoś atakował nas od tyłu, czy wyglądało to, jakby przeciwnicy spawnowali się no za każdym razem, jak tylko dochodziliśmy gdzieś do jakichś zabudowań, nawet jak tam było pusto, to było prawie pewne, że jak spędzimy tam 5 minut, to ktoś nas zaatakuje. Teraz mam nadzieję, że będzie to działało troszkę lepiej, troszkę bardziej organicznie, troszkę bardziej przewidywalnie. Miejmy nadzieję, no zobaczymy, jak to wyjdzie, ale nie mogę się już doczekać powrotu do Stalkera, także w pierwszej połowie stycznia na pewno będzie tego Stalkera więcej. Jeśli chodzi o Stalkera, to jestem ciągle na początku właściwie naszej historii, także tutaj jeszcze dużo przed nami. Cały czas szukamy tego naszego, nie wiem nawet jak to nazwać, przyrządu jakiegoś do anomalii, który straciliśmy na początku rozgrywki. No i idziemy po sznurku powoli, odwiedzając kolejnych bohaterów, do których gierka nas kieruje, po drodze robiąc wiele zadań pobocznych. No i zobaczymy, jak ta historia się rozwinie, ale Stalker ma na tyle fajny gameplay, że nawet niezależnie od historii bardzo przyjemnie się w niego gra. Także dla tych, którzy liczyli na więcej Stalkera w styczniu, na pewno postaram się was zadowolić.
Jeśli chodzi o nowości, to w pierwszej połowie stycznia 2025 roku jest raczej kontynuacja posuchy z drugiej połowy grudnia. Natomiast ona już myślę, że się skończy w kolejnym okresie, także w kolejnym materiale tego typu na pewno możecie się spodziewać paru nowości, które postaram się Wam być może polecić. Natomiast jeśli chodzi o pierwszą połowę stycznia, to raczej nic ciekawego tam nie widziałem. Ja, biorąc pod uwagę, jak duże gry mam rozgrzebane i jak mam ich dużo rozgrzebanych, nie planuję grać w nic nowego, raczej tylko te cztery produkcje, o których już wspomniałem. Być może Dave'a uda się skończyć, wówczas może w drugiej połowie stycznia pomyślę o tym, co dokoptować, co dołożyć do tej mojej rotacji tytułów. Mam bardzo dużą kupkę wstydu, mogę ją postarać się gdzieś tutaj Wam pokazać. Także mam w co grać na pewno, także raczej jeśli byśmy zaczynali coś nowego, to coś pewnie z tej listy, którą tutaj przed sekundą widzieliście, może ciągle widzicie. Natomiast myślę, że będziemy się koncentrować na tych czterech tytułach, o których mówiłem wcześniej. No i to by było na dzisiaj tyle. Ci, co oglądali mój poprzedni film, pewnie wiedzą, że od stycznia na kanale postaram się streamować więcej. Mam nadzieję, że będzie to minimum 6 godzin, a liczę na coś może w granicach 8-9 łącznie oczywiście i będą to pewnie 3 tytuły dziennie, które jakoś tam się będą przeplatać. Dla tych, co nie widzieli, a chcieliby się dowiedzieć na ten temat czegoś więcej, postaram się podlinkować tutaj filmik, także kliknijcie, jeśli nie oglądaliście. Dodatkowo chcę też Wam zdradzić, że postaram się od stycznia codziennie wieczorem publikować harmonogram moich streamów na kolejny dzień, zarówno na YouTubie, jak i na Twitchu. Mam nadzieję, że coś takiego uda się zrobić. No i mam nadzieję, że troszkę Wam to pomoże w planowaniu tego, kiedy warto kanał odwiedzić, kiedy warto zobaczyć, co się dzieje, bo na przykład konkretny tytuł Was interesuje, a inny na przykład nie. No i to by było chyba na dzisiaj tyle, także będę się powoli żegnał. Mam nadzieję, że w styczniu zobaczymy się wielokrotnie na streamkach. Zawsze będę bardzo wdzięczny, jak wpadniecie i powiecie hej, przywitacie się, czy napiszecie cokolwiek, zawsze jest mi bardzo miło, także zachęcam do aktywnego udziału. No i cóż, mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Do tego czasu, jak zawsze, bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.